Cześć. Jestem Aruma. A to moja koleżanka, Tipnis. Jesteśmy niedźwiedziami okularowymi. Nie znaczy to bynajmniej, że chodzimy w okularach, choć niektórzy wyglądają, jakby je nosili. Przyjrzyjcie się naszym mordkom. Widzicie te beżowe znaki? Są one niepowtarzalne dla każdego z nas. U nas akurat są pod oczami, ale u niektórych niedźwiedzi okrążają oczy. Mieszkamy w Boliwii. Jesteśmy jedynym gatunkiem niedźwiedzia występującym w Ameryce Południowej. Uwielbiam się wspinać i wylegiwać na drewnianej platformie wśród drzew. Dużo czasu spędzam na szukaniu pożywienia. Jem w zasadzie wszystko, ale najbardziej lubię owoce. Moje wielkie i ostre pazury pomagają mi w dostaniu się do przysmaków. Na przykład bez problemu poradzę sobie z kokosem. To jeden z moich ulubionych owoców, ale trzeba się trochę napracować, żeby się dostać do środka. O! Udało się. Pychotka. Po jedzonku czas na drzemkę. Ale coś wam jeszcze pokażę. Jak stanę na dwóch łapach, to mierzę prawie dwa metry. Dobra, dobra. Zmykam. Pa, pa.